Witam serdecznie z siedliska Kamilówka, tu Michał. Piękna pogoda dzisiaj, trzeciego marca. Ciepło, nie za ciepło, no ale wiadomo, to jeszcze początek miesiąca. I dzisiaj będzie mowa o pszczołach murarkach. Dlatego stoję przy takim innym niż taki standardowy ul, taki troszkę inaczej wyglądający, ale o tym za chwilę. Pszczoły murarki są to pszczoły z gatunku zapylaczy, czyli one nie produkują miodu, a właśnie trudnią się przede wszystkim zapylaniem kwiatów. A jak zapylając kwiaty, powodują, że mamy potem lepsze plony owoców, jeżeli takowe hodujemy gdzieś w ogrodzie, lepiej nam kwitną kwiaty, mamy lepsze truskawki, mamy lepsze jabłka, no cokolwiek tam sobie hodujemy. Pszczoły murarki, słuchajcie, są to, jest to gatunek pszczół zupełnie nieszkodliwych dla ludzi, ponieważ one nie lecą do czegoś słodkiego, nie wiem, nie lecą do piwa, nie lecą do jakiegoś słodkiego jedzenia, które jemy, tak, dlatego nie ma zagrożenia, że te pszczółki nam zrobią krzywdę, że nas pokąsają, jak takie normalne pszczoły czy tam osy, które lato gdzieś tam przylatują w nasze towarzystwo, jak coś tam jemy, gdzieś przy ognisku jak siedzimy, te pszczoły tego nie robią. Pszczoły murarki są to pszczoły, które wygryzają się z kokonu, za chwilę ten kokon pokażę, w granicach około tak koniec marca, przełom kwietnia. To tyle jeśli chodzi o datę, ale wiadomo, że no one nie reagują na daty w kalendarzu, tylko przede wszystkim na warunki atmosferyczne, że nam klimat się ociepla i coraz cieplej. Jest wielce prawdopodobne, że jak taka pogoda będzie się utrzymywała, one wygryzą się szybciej. I dlatego dzisiaj już wystawiam powoli te ule, ażeby uniknąć ryzyka tego, że któregoś dnia przyjadę i kokony, które przechowuję tych pszczół w garażu, żeby się okazało, że wejdą do garażu, a tam już będą te pszczółki sobie bytowały. Pszczoły murarki, skąd nazwa murarki? Ano stąd, że one do składania jaj, do w zasadzie takich robienia tych swoich kokonów, z których w przyszłości, w przyszłym sezonie wykluwają się młode pszczoły, wykorzystują takie tutaj różne jakieś otwory, takich na przykład w tym wypadku rurkach trzcinowych, i po złożeniu tych w środku tych kokonów, tych jaj, one po prostu zaklejają te rurki takimi właśnie mokrą ziemią, tam ja nie wiem, czym to jest pomieszane, w każdym razie to tak wygląda, takie właśnie jakby zamurowują te wejścia do tych tam rurek do środka, w których znajdują się kokony. Ja takie kokony całe przechowuję rok, rok w garażu. W pierwszym sezonie no to było tak, że Ja na jesieni każdy ten kokon rozcinałem, rozbierałem. Pokażę tu za chwilę zdjęcie, jak to wyglądało. Był to proces bardzo długi, trwało to naprawdę około tygodnia i stwierdziłem w pewnym czasie, że praca bardzo żmudna, częściowo nie chce mi się, a jeżeli takie pszczoły, one w naturze normalnie żyją i se w tych kokonach na wiosnę z tych rurek potrafią się, czy tam innych tam takich miejsc, gdzie one te jaja złożą, wygryźć się młode pszczoły, no to i z tych będą potrafiły. Dlatego przestałem to robić i w całości przechowuję takie kokony w zimę. Tu mam jeszcze drugi taki ul, w którym one leżą, ale właśnie jak przed chwilą wspomniałem, robi się coraz cieplej i powoli je wystawiam już do ogrodu. Nie znaczy to, że one już się wygryzą, pewnie jeszcze jest za szybko, ale no nie chcę naprawdę być zaskoczony, gdy pewnego dnia wejdą do garażu, a tu naprawdę pszczółki sobie już latają. Oczywiście wcześniejsze wystawienie takich murarek do ogrodu, gdy jeszcze istnieje ryzyko przymrozków, może skutkować tym, że w cieplejsze dni one się wygryzą, zaczną latać i przyjdą naprawdę chłodne dni, mroźne noce i one gdzieś tam nie zdążą się dostatecznie dobrze schronić, no i mogą powymarzać, to jedno, a drugie, jak zbyt szybko się wygryzą z tych kokonów i nie będą miały pożywienia, czyli nie będzie jeszcze kwiatów, no to również mogą, mogą tego nie przeżyć. To fakt, jest takie ryzyko. Ale ja już to w zeszłym roku przećwiczyłem na żywym organizmie, że tak powiem, i naprawdę miałem ich tyle, że nie wiem, nie liczę oczywiście tego. Jeżeli jakieś tam padły, to naprawdę raczej uważam, że znikoma ilość. Teraz kilka słów o samym ulu. Domki dla takich murarek to gdzieś tam w sklepach ogrodniczych możemy sobie kupić. Są to takie na kształt takich normalnych jakby budek lęgowych dla ptaków, takie domki z takimi otworkami, gdzieś tam czasami się robi w tych cegłach, dziurawkach się zakłada, takie się wystawia, takie cegły i tam te pszczółki wchodzą. Ja zrobiłem taki ul sam, nie wiem czy dobrze czy źle, jest on dosyć duży, ponieważ tych pszczół jest naprawdę dużo. Ja te pszczółki murarki sobie do ogrodu wprowadziłem jakieś cztery lata temu i na początku kupiłem sobie sto kokonów na Allegro, bo takie coś można dostać. Powiem Wam, że po dwóch latach tych kokonów to już miałem w tysiącach. Zacząłem niektóre te kokony gdzieś już nawet tutaj wynosić do lasów, niech tam sobie też te pszczółki żyją. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Jeżeli chcecie takie pszczółki murarki sobie chować, hodować, no to naprawdę na początku wystarczy ich kupić, tak jak ja, kilkaset, może setkę tych kokonów i one się naprawdę bardzo szybko rozmnażają i plenią. Teraz tak, tutaj będą puste, w zasadzie będą, już wyłożyłem puste rurki tegoroczne, w których tutaj u góry za chwilę wyłożę kokony z zeszłego roku pełne, tak jak tutaj widzicie, zaklejone, gdzie w środku są kokony, są jaja, nie wiem jak fachowo nazywa, przyszłych pszczółek. I one to w momencie jak zaczną się wygryzać, to tutaj z góry od razu sobie znajdą na pewno blisko miejsce, gdzie zaczną już pracować.
Dlaczego taką siatką to robię? Ano robię to dlatego, ponieważ gdyby to było odkryte, to te kokony jest to znakomite źródło białka, którymi na pewno interesowałyby się ptaki, bo one by tutaj bytowały i by wyjadałyby to po prostu. Jako ciekawostkę Wam powiem, że z takich kokonów pierwsze wygryzają się samce, trutnie, które potem czekają od razu u wlotu takich kokonów na kolejne pszczoły, które będą samicami, no i zaczynają po prostu, yy, nie wiem jak to nazwać, no kopulować, żeby znowu przedłużyć gatunek. Pszczółki murarki żyją dosyć krótko, ponieważ one jak się wygryzą przy sprzyjającej pogodzie, tam powiedzmy koniec marca, może początek kwietnia, a w tym klimacie teraz jak nam się to ociepla, no to będzie to już pewnie może i szybciej. Żyją gdzieś tak do końca czerwca, no początek lipca to już naprawdę ostatnie niedobitki. I te wszystkie pszczółki, no po złożeniu tutaj tych jaj w tych nowych rurkach, które tu już na nie będą czekały, zaklejeniu tego, no po prostu giną. Kończy się ich cykl życia. Wówczas ja na jesieni takie rurki znowu chowam do garażu i czekam do kolejnego, do kolejnego sezonu. Ule takie mam dwa. Tu wystawiłem jeden, za chwilę jeszcze wystawię drugi. Muszę go oczywiście posprzątać, ponieważ po zimie tych pszczół mam tyle, że te kokony jak tu zaklejały, to one, słuchajcie, no tu nawet widać, już szukały chyba gdziekolwiek, żeby można było coś jeszcze pozaklejać, bo tu jeszcze próbowały jakkolwiek jeszcze wyszukać miejsca, żeby te jaja składać. Na pewno one również się rozmnażają gdzieś tu w okolicy u mnie na ogrodzie, tam nie będę szukał, ale na pewno sobie gdzieś wyszukują różnych miejsc, na pewno w ziemi gdzieś to robią. Po prostu byle tylko znaleźć jakieś otwory, w których będą mogły złożyć, złożyć yy, te jaja. Powiem wam jeszcze, powiem wam jeszcze, że w momencie jak one już się wygryzą, jest to bardzo fajny, wdzięczny widok, ponieważ przy tym ulu to po prostu wrze. Tych pszczół jest tyle i one tu wszystkie latają, że naprawdę masakra. Warto takie pszczółki mieć w ogrodzie. Naprawdę właśnie z tego powodu, chociaż że one są naprawdę dla nas nieszkodliwe. Jest ich dużo, no latają faktycznie, są wszędzie, ale naprawdę e, nie zrobią nam krzywdy, także spokojnie, nie stanowią zagrożenia dla małych dzieci. Warto, warto je mieć. Mam to czwarty sezon. Nie wiem, jak to się przekłada tam na plenność tak naprawdę, to bo nie prowadziłem jakichś tam statystyk, ale no lubię to robić. No fajna taka rzecz właśnie nawet obserwować te życie tych pszczółek.
Kokony te właśnie wyjęte z garażu wkładam teraz do tego ula. Kilka mi wejdzie tutaj do góry. Taką przegródkę zrobiłem, ale kilka. A resztę w jakimś kartonie zakryję i tu postawię pod spód. Przyjdzie czas, to one również z tego kartona się wydostaną. Tam jeszcze zresztą ponacinam trochę dziurek, co zobaczycie zresztą na filmie. Tak to będzie wyglądało, że część tych kokonów tu, tu mi wejdą cztery do góry, a resztę tutaj pod spód do jakiegoś kartonu. No i musicie właśnie pamiętać, żeby tutaj to zasłonić, ponieważ jak wspomniałem, jest to doskonałe źródło białka dla ptaków, które by się na pewno tym zainteresowały. Dlatego tą siateczkę trzeba tutaj takerem od nowa i tyle. Wiertło dziesiątka jest wystarczające, ponieważ te pszczółki jak się wylęgną, to one są bardzo małe. Trzeba im zrobić kilka otworów, żeby się mogły z tego kartonu łatwiej wydostać. No naprawdę tyle wystarczy. No i tutaj do tego kartonu teraz wkładam pozostałe kokony, które mam, który ten karton postawię pod, pod ten ul tam z tyłu. Oczywiście pod ten karton, słuchajcie, trzeba podłożyć coś, no bo karton to jest mokry, będzie parę deszczy i go szlak trafi. Także raz, że na spód coś podłóżcie, żeby to on tak szybko nie rozmiękł, nim nam te pszczółki się wygryzą. Plus może z góry też warto byłoby to czymś przykryć, troszkę osłonić. Tutaj za chwilę to wszystko ładnie zamknę. Otworki są, na pewno te pszczółki se poradzą stąd wyjść, bo to już robię nie pierwszy rok. Także kartonik zamykam. Wstawiam go gdzieś tutaj obok przy tym ulu, przykryję go czymś jeszcze z góry, a tu już zobaczcie, już jakieś owady pierwsze są. Nie wiem, co to jest, ale to, to może być już nawet murarka. Chyba, wiecie? Że już coś się zaczyna dziać. Jest ciepło, dlatego mówię, nie chcę ich trzymać w garażu, żebym się naprawdę nie zdziwił. No i tak, i pierwszy ul jest przygotowany, czyli tutaj w tym kartonie mam w środku kokony z pszczołami murarkami. Tutaj część jeszcze weszła też do góry, a tu na dole nowe ich siedlisko, które czeka na zasiedlenie. A przy tych temperaturach będzie to naprawdę niedługo. I takich uli mam dwa. Ten i za chwilę będę organizował e, drugi.
Ul taki po zimie, słuchajcie, trzeba naprawdę wyczyścić. O, tu jest pełno jeszcze pozostałości, co z kokonu wypadały pszczołom. Tych takich materiałów, którym oni właśnie one zalepiają sobie te kokony. Także to teraz muszę wszystko ładnie powymiatać. I to jest drugi z uli, który właśnie wystawiam na zewnątrz. Istotną rzeczą jest, słuchajcie, to, żeby rurki kupować takie, żeby one z jednej strony miały te otwory pozalepiane, czyli tak zwane kolanka, bo to są rurki trzcinowe. Je są tak zrobione, że one tutaj z jednej strony są, no nie są na przelot. A jest to potrzebne, ponieważ pszczoły murarki w takie przelotowe otwory no gorzej wchodzą, tak się nie chcą w nich tam gnieździć. Nie, one szukają takich otworów, gdzie tylko zaklejają wejścia do środka, czyli taka rurka przelotowa by nie przeszła. A często możecie kupić gdzieś na Allegro takie rurki właśnie, które są przelotowe. Nie są to dobre. Przepłacicie, a skuteczność tego będzie, powiedzmy sobie, średnia. Też to jest ważne, bo można kupić różne długości tych rurek. I albo kupujcie rurki na tyle długie, że wam się zmieściły do waszych uli, jakie macie, albo sobie zróbcie głębsze ule. Jedno z dwóch. Oczywiście takie rurki można by zrobić sobie samemu, ale praca bardzo żmudna. U mnie nad jeziorem jest to strefa chroniona i nie za bardzo by mógł wycinać trzcinę, a w takim jednym pęczku jest około stu takich rurek, no to żeby to przygotować, to wam powiem, no praca bardzo żmudna. Ja to wolę kupić i wielki szacunek dla ludzi, którym się chce to robić, dla pani, od której to kupuję, bo już kupuję od niej drugi czy trzeci sezon. Ul, jak widzicie, prosta konstrukcja z płyty O S B. U góry położyłem trochę papy, żeby to aż tak nie namakało. Mam właśnie dwa takie przedziały. Tutaj leżą rurki gotowe do zasiedlenia. U góry mam kilka miejsc na te rurki z zeszłego roku. Ja to zrobiłem małe, bo ja na początku, jak wam wspomniałem wcześniej, te rurki na jesie-, te kokony na jesieni z każdej rurki wyciągałem, rozcinałem to nożykiem i wtedy miałem w takim pudełeczku to przechowywałem. To te pudełeczka to tutaj do góry wchodziły. Jak mam teraz je w całych kokonach, bo tego nie wyjmuję na zimę, no to niestety mi do góry nie wchodzą. Ale to naprawdę nie przeszkadza. Wkładam w karton, który tutaj gdzieś stawiam, przykrywam go trochę, żeby mi aż tak zupełnie nie namógł i, i tyle. Sprawdza się.
I tak wygląda efekt końcowy. Na pewno przy takich cieplejszych dniach jak ten, za kilka dni pierwsze egzemplarze zaczną się wygryzać. No i tu idziemy jeszcze do drugiego ula, który również już jest gotowy. O, i tu mamy drugi ul. Okej, no to byłoby na dzisiaj tyle, jeśli chodzi o murarki. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę udanej niedzieli, chociaż pewnie film będzie publikowany już później. Niemniej jednak zachęcam do obserwowania mojego kanału, subskrypcji. No i cóż, trzymajcie się. Udanego ogródkowania. Hej!